Siemano, z tej strony Streeciarz, to jest Dead Space. Tak. Pewnie większość teraz się zastanawia, co to jest za gra. To jest właśnie ta gra obiecana za Metro 2033. Myślę, że ta seria wam się spodoba. Twinkle Little Star. No, w każdym razie tutaj macie jakiś filmik. A w tym czasie ja sobie skorzystam z okazji, żeby wam wytłumaczyć mniej więcej, dlaczego zrezygnowałem z Metro 2033. A to dlatego, że po prostu lamiłem tą grę niesamowicie, co pewnie mogliście zauważyć, i stwierdziłem, że nie ma zbytnio sensu grać w tą grę i po prostu karać was za to, tym oglądaniem w sumie. I po prostu stwierdziłem, że zagram bardziej w coś, w co na pewno ogarniam o wiele lepiej. I będzie się wam przyjemnie oglądało na pewno. No, tak więc to będzie w ten sposób wyglądało. Myślę, że każdy będzie zadowolony, na pewno ja, bo ja uwielbiam tą grę, ta seria jest tak zajebista, że to po prostu poezja. Nie wiem dlaczego, ale na tym filmiku pokazują nam najróżniejsze śmierci Isaaca. Czemu? Nie wiem. Tak, głównym bohaterem jest Isaac Clarke, czego dowiemy się na pewno już na samym początku, jak dobrze pamiętam. No i to chyba tyle tematem wstępu w sumie, no można zaczynać grę. O, akurat filmik się skończył, to się nazywa wyczucie czasu. Naciśnij dowolny klawisz, już to zrobiłem. Weźmiemy sobie nową grę. Grałem tu na poziomie łatwym. Powiem wam szczerze, że była za łatwa. Odblokowałem sobie poziom niemożliwy, jakieś tam dodatkowe itemy i tak dalej. Na pewno będziemy z nich korzystać, myślę. Bo już grałem w tę grę, tak. Ale myślę, że albo trudny, albo niemożliwy. Mogłoby być ciekawe na tym niemożliwym, ale chyba wezmę jednak średni. Bo ta gra jest, no, nie najłatwiejsza, ale też nie najtrudniejsza. To po prostu takie jest napieprzanie. Cholera, no nie wiem. Myślę, że trudny byłby nie najgorszy.
Chociaż nie, bo będę lamił. Dobra, damy średni. Tak, grę mam w polskiej wersji językowej, więc jest okej. Nie będzie problemu, myślę, że z zrozumieniem tego, co się dzieje na ekranie. Nie będę już przedłużał, zaczynamy sobie na średnim poziomie trudności i myślę, że to i tak jest wystarczająco wysoki poziom rozgrywki. Tak. Dobrze. Teraz się wyłączam i sobie oglądajcie film.
Isaac, it's me. I wish I could talk to you. I'm sorry. I'm sorry about everything. I wish I could just talk to someone. It's all falling apart here. I can't believe what's happening. It's strange. Such a little thing.
How many times you watched that thing? Guess you really miss her. Don't worry, we're almost there. You'll be able to look her up once we're on board. Sounds like you do have a lot of catching up to do.
All right, everyone, we're here. Syncing our orbit now.
All this trouble over that chunk of rock.
Deep space mining is a lucrative business, Miss Daniels. Aegis 7 is a gold mine according to prospectors' reports. Cobalt, silicon, osmium. Now, where is she? There she is. We have visual contact.
So that's Ishimura. Impressive.
The USG Ishimura. Biggest planet cracker in her class. And it looks like they already popped the cork.
Why is it all dark? I don't see any running lights.
Corporal, take us in closer and hail them. And stay clear of that debris field. We're here to fix their ship, not the other way around.
USG Ishimura, this is the emergency maintenance team of the USG Kellion responding to your distress call. Come in, Ishimura.
Tak, cała gra będzie, znaczy cała akcja będzie rozgrywać się na
You're gonna need to boost the signal if the power's low.
Yes, we know.
statku USG Ishimura.
Boost the signal.
<clears throat>
More.
Never heard of a total communications blackout on one of these things.
I ogólnie to jest właśnie planetołamacz, oni tu coś wydobywają.
You'd think with 1,000 people on board, someone would pick up the phone.
Ale to nie jest problem, znaczy to nie jest tematem tabu w tej grze. Znaczy tematem tabu może i będzie, ale to nie jest...
What is that?
Nie na tym będzie polegać fabuła.
It's a busted array like we thought. Sounds Sounds like they're having problems with their encoder. You get us down there and Isaac and I can fix it.
Fabuła będzie się wkręcić wokół zupełnie innej rzeczy.
48 hours max.
Ale to już z czasem.
All right, you have the lady. Take us in. Let's see what needs fixing.
Gravity tethers engaged. Automatic docking procedures a go.
What the hell?
Ojej, coś się rozpieprza.
Sir, the autodock...
What is it?
We're off track. We're gonna hit the hull.
Hit the blast shields! Their guidance tether's damaged. Switch to manual, now!
Inside the magnetic field? Are you insane? Abort!
No! We can make it inside! Corporal, I gave you an order.
The field's too strong.
Bum.
Is everyone okay?
A teraz możemy zobaczyć twarz naszego głównego bohatera, bo ogólnie można zobaczyć
What the hell were you thinking? Were you trying to get us killed?
I just saved our asses, Miss Daniels.
twarz tylko na końcu, ale jest teraz taki moment, że możemy ją zobaczyć trochę wcześniej.
If we had aborted at that speed and distance, we'd have smashed right into the side of Ishimura. Now settle down. Let's get to work. Corporal, report.
Tak, i to jest właśnie nasz główny bohater. To jest jedyna okazja, kiedy widzimy jego twarz podczas całej gry.
I'm not getting any readings from the port booster, and we've lost comms and autopilot. It'll take some time to
All right.
Znaczy jedna z dwóch, bo jeszcze na końcu,
fix.
Let's get some extra hands from flight deck to help out.
ale... Okej.
Hold still, Isaac. I'm syncing up everyone's rig with the ship. Okay, we're done. Clean bill of health for everyone.
All right. We've still got a job to do. We're moving out.
Dobra. Okej. I cel dodano. Idź w sad, patrz, bla bla bla. Wszystko wiem.
You didn't lose power to the port booster. You lost the port booster. Unbelievable.
Patrz, bla, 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 dalej. Czekaj. Na co mam czekać?
Guess the power's down everywhere. Isaac, get over here and hack the door pad.
Tak. I teraz Isaac pokaże, jak bardzo ładnie hakuje się drzwi. Tak, Isaac, hakujemy. Tak. Haker Isaac rozwiązał wszystko siłą umysłu. <clears throat> Jak widzimy.
Czemu nie mają bajeranckie wyposażenia, ja nie? Czuję się wyruchany lekko, ale cóż. My też zaraz będziemy mogli sobie postrzelać.
Seems like everyone was trying to pack in a hurry.
There should be a security detail in here.
Powinna, ale nie ma.
Yeah? Well, there's not. There's nobody here. I can't pick up any broadcasts.
No właśnie.
But that security console's still live.
Jaki tu jest bajzel?
Isaac, log in and see what you can find.
Posprzątalibyście tu kiedyś.
Kendra, get that elevator back online.
Power's dead. I can't.
Then reroute the damn power! Look, if we all cooperate, we can figure this out a lot sooner. Let's get that computer display up, Isaac.
Dobra. A, już widzimy. Fajnie. Tu mamy już save'a swojego pierwszego, więc skorzystamy z tego i go zapiszemy. Gra ukończona, łatwy. Tak, dobrze, to jest rozdział pierwszy. To zapisujemy sobie na slocie pierwszym na razie. Dobrze. Dawaj, Isaac. Rób swoje. O, za dużo to, żeś tu nie zrobił.
Huh, that doesn't look good. She's taken a lot of damage.
The tram system's offline. Getting around's gonna be difficult. The air seems to be flowing again. That's a start.
Oj, coś się zjebało. Isaac, twoja wina.
What the hell was that?
Automatic quarantine must have tripped when the filtration system restarted. Everybody relax.
What was that? Did you hear that?
Not sure. The hell?
I don't know. Something's in the room with us.
Jesus! Open fire! Open fire! Kendra, power!
Wchodzę.
Kendra!
Come on. Come on. Got it!
Isaac, get the hell out of there!
The door's unlocked!
Dobra.
Run!
I spierdalamy. Ała! Nie, zostawcie mnie! Jestem wegetarianinem! Fuck! Uciekaj! Isaac, uciekaj!
Run, Isaac! Get the hell out of there!
Isaac, uciekaj! Isaac! Otwórz się! Spierdalaj! Jezu, otwórz się! Mało. No, przeżyliśmy. To nie było trudne, prawda? Jezu, nie, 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 wypieprzaj, wypieprzaj, wypieprzaj. Spierdalaj. Niższej za siłą umysłu go rozstrzeliłeś. Pięknie. Dobra, a tak na serio to wiedziałem, co się stanie. W końcu w to grałem. Dalej nie mamy broni. Ale co ja widzę? Moja ulubiona broń. Nie, niech ci nie pomoże.
Dobrze. Tak. To jest broń, którą będę używał bardzo często w tej grze. Chyba nawet najczęściej, bo to... Jak nie tylko tej broni. Bo ta broń jest bardzo oporowa. O, no cześć. Ja pierdzielę. Bum. Bum. Długo się trzymał. Nic się nie wypadło. Ech. Kozioł. Ten to już w ogóle niemrawy typek. Już raczej nie przeżyje. Dobra, leci Isaac. Dokąd teraz? Tam jest skrzynka. Tam jest to. Dobra. Weźmiemy tą... Habnie, bo mam modułu kinetycznego jeszcze. Tak. Dobra, gówno mnie to obchodzi. Ja to wszystko wiem, chill.
This is Benson.
Okej.
Everybody listen up. They used the vents. That's how they're getting around the ship. Stay away from down.
Co my tu mamy?
Get back! Get
Am. Smakowało?
Isaac! Isaac! God, I can't believe you made it.
Tak, udało mi się, bo jestem zajebisty.
Isaac, <laughs> we ran into more of them on the way over here. Are you okay?
Będę teraz pieprzyć.
More what? What the hell are those things?
Płyta danych niezbędna.
Is that the crew?
Aha, czyli tu gówno zrobimy, dobra.
Keep your voice down. Whatever they are, they're not friendly, and half the doors on this ship are locked because of the quarantine.
A jest, tu jesteście.
Now, we have to get to the bridge.
Tu jest stacja kolejki.
But first, we gotta repair the tram system.
You're crazy, Hammond. You're gonna get us all killed.
If you listen to me, I will get you out of here alive. Now, what's wrong with the tram?
The data board is fried, but there should be a spare in the maintenance bay. There's also a broken tram blocking the tunnel that needs to be repaired. Damn it, everything is on the other side of this quarantine. We can't reach it from here.
No, we can't. But you can. Isaac, if I can get to the bridge, I should be able to access the personnel files. You fix the tram, and I'll help you find Nicole.
Tak. Ta dziewczyna, ta laska, którą widzieliśmy na filmiku. Pierdolę. Na filmiku wcześniej, który oglądał Isaac na statku, to jest właśnie Nicole. To jest dla niego w każdym razie bardzo bliska osoba, ale kto to jest? Nie wiem, czy to jego dziewczyna, nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym bądź razie Isaac chyba bardzo za nią tęskni.
Dobra. W sumie przybył tu z myślą o tym, że ją zobaczy, jak dobrze pamiętam. Czy między innymi, że ją chce zobaczyć, tak? Ale dobra. Chociaż nie, jeszcze chwilę można zagrać. Ale nie, bo nie chcę tego pchać dalej. Słuchajcie. To jest taki wstęp. Jako że ja mam dość mało czasu na nagrywanie teraz, to dalej pogramy sobie później. A na razie ja to po prostu muszę skończyć, tak więc to jest Isaac Clarke, ja jestem Streeciarz, a to jest Dead Space 1. Tak, 2. Nie wiem dlaczego 2. W każdym razie to jest Dead Space i tym akcentem kończymy ten odcinek. Tak więc do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.